Siemano widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać reakcję dwóch nowych piosenek Paliona, a są to Aura i 2 miliony. Przechodzimy najpierw do piosenki Palion Aura.
Aura maksimum, jak Sigma wchodzę na stół. Nie ma zakazu, co sprawi, że zejdę w dół. Zielone na full, jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum. Nie bój się mała, to nie trzęsienie ziemi. To na głośnikach moje bangery. Odpalam trap, milion decybeli. Nie da się stać, aż tak to mieli. W twoim mieście sala wyprzedana. Nieważne skąd jesteś, sala wyprzedana. Gram o 20, czekałem od rana. Pod wejściem wszyscy śpiewają mam bana ja. Nazywam się Paweł, ale mówią na mnie Palion. Nie robię tego za srebrny medalion. Ja mam to salto takie, żebyś chyba zrobił salto. I nie robię tego dla sportu. Po moich koncertach kluby są do remontu. I wszyscy słyszą, jak podjeżdżam pod klub. Przyciemniona szyba, wiadomo kto w środku. Aura maksimum, jak Sigma wchodzę na stół. Nie ma zakazu, co sprawi, że zejdę w dół. Zielone na full, jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum, aura maksimum. Jak Sigma wchodzę na stół. Nie ma zakazu, co sprawi, że zejdę w dół. Zielone na full, jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum. Aura plus milion, konto plus milion, plus milion, plus milion. Żyjemy szybko, ale zarabiamy szybciej niż to można wydać wszystko. Robię klocki na blokach do kwadratu koło mama, zobacz. Każdy się buja do Paliona, gadają o nas. Jak nie zwariować, kiedy od liczenia kwitu się przegrzewa głowa. Moja księgowa chodzi w butach od Diora, a tę scenę zjadam tak jak batona. Jedną wypłatą opróżniam bankomat. Może dlatego nie wiem, co to pokora. Młody Palion to święty Mikołaj, bo mam wielkiego wora, a w nim wielka mamona. Ona wpatrzona to reakcja palionowa. Aura maksimum, jak Sigma wchodzę na stół. Nie ma zakazu, co sprawi, że zejdę w dół. Zielone na full, jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum, aura maksimum. Jak Sigma wchodzę na stół. Nie ma zakazu, co sprawi, że Zejdę w dół. Zielony na full, jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum.
No i jak, widzowie, podobało się wam czy nie? Puszczę wam fragment, z czego już pewno mogliście widzieć trailer.
Palion to święty Mikołaj, a w nim wielka mamona. Ona wpatrzona to reakcja nowa. Aura maksimum, a w nim wielka mamona. Ona wpatrzona to reakcja palionowa. Aura maksimum. Jak Sigma wchodzę na stół, nie ma zakazu, co sprawi, że zejdę w dół. Zielone na full, jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum.
No i jak ogólnie moja ocena piosenki ta mocna 9. Więc nie wiem, jak wam się podobało. A teraz przechodzimy do drugiej piosenki, czyli 2 miliony. Aha, jeszcze przed tym chciałem dodać, żebyście w komentarzach potem napisali swoją opinię dwóch piosenek Aura i 2 miliony. A teraz przechodzimy.
A ogółem moje marzenia no to jest milion subskrypcji, ale niewykonalne niestety.
Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Zobacz, jak wszystko się udaje, jak codziennie robisz swoje, nie pytasz innych o zdanie. Wstajesz rano po śniadaniu, patrzysz w lustro, no i mówisz sobie, że to kolejny dzień, w którym dasz radę. Że ma być lepiej niż wczoraj, gorzej niż jutro. Masz być silniejszy niż wszystko, co chcecie złamać na pół. Masz to pokonać, pokazać im, co to znaczy odwaga i praca. Dopóki walczysz, to wszystko jest do wygrania. Ja mogłem się poddać, mogłem się nie dostać tam, gdzie chciałem, ale nie mogę zawieść tamtego małego chłopca, którego mam w sobie wciąż i dalej muszę walczyć do końca. 2 miliony, jestem podwójnie złoty.
Po trzy, ale gdyby nie wy, to by nie znaczyło nic. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Chyba nie byłem gotowy na to, jak szybko się zmienia życie, bo czasami mam w głowie demony, że to kiedyś minie. Doprowadziły mnie do tego krew i pot i łzy. Dzisiaj mam same dowody na to, że to było tego warte. Najpierw wygrałem, a potem wygrałem bardziej. Nieosiągalne kiedyś, a dzisiaj to fakt jest. To nieważne, jaki jest wynik, tylko że podjąłem walkę, bo mogłem się poddać, mogłem się nie dostać tam, gdzie chciałem, ale nie mogę zawieść tamtego małego chłopca, którego mam w sobie wciąż i dalej muszę walczyć do końca. 2 miliony, jestem podwójnie złoty. Lecę po trzy, ale gdyby nie wy, to by nie znaczyło nic. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje.
Jest, patrzcie. Oje, mały Paweł.
Palion, jeżeli to widzisz, to nigdy się nie poddawaj i leć po 3 miliony. Ogółem to tak, piosenka 2 miliony jest taka spokojna, ale tutaj Palion mówi, że leci po 3 miliony i tym podobne. Dobra, teraz w komentarzach napiszcie, która wam się lepiej podobała piosenka, Palion Aura czy Palion 2 miliony. A teraz muszę już kończyć. Do zobaczenia, widzowie, i do następnego. Cześć!